Cześć, witam was bardzo serdecznie w krótkim let's playu z Battlefielda czwartego. Jak już widzicie, oczywiście małe lagi, czasem większe się pojawiają, ponieważ jest to głównie spowodowane tym, że Battlefield ma strasznie duże wymagania, szczególnie w porównaniu z Battlefieldem trzecim to jest y, ogromna różnica. Dlatego też właśnie pojawiają mi się takie lagi. Jak oglądaliście mój let's play z Battlefielda trzeciego, to zapewne widzieliście, jak bezproblemowo wszystko ładnie, pięknie, jak po maśle chodziło. Tutaj natomiast czasami, o właśnie jak przed chwilą, zdarzają się takie ścinki, czasem trochę bardziej, że tak zupełnie mi zamuli tę grę, że F P S aż mi spada tam do pięciu klatek aż. A normalnie to jak tak gram, to jakieś trzydzieści F P S-ów, tak średnio. O, teraz jak widzicie jest strasznie. No dobra, jesteśmy na trybie dominacja, tak jak dobrze pamiętam, chyba tak, no tak, bo są flagi. E, dobra, mm, tak, tak wygląda mapa z góry, gram drugi mecz, w pierwszym tak e, ogólnie troszeczkę chciałem ogarnąć co i jak tu wygląda. No i jak widzicie, cały czas mnie biją, bo ciągle gadam i nie mogę się zbytnio skupić, ale pewnie mecz już cały taki będzie, bo niezbyt ogarniam grę. Premiera miała miejsce dzisiaj bądź, bądź wczoraj, w, zależ-, w zależności od dnia, kiedy to wstawię. No i kurde, kto mnie tu bije ciągle? E, dobra, tu są mój, dobra. E, tutaj lecimy sobie na punkt B. Oczywiście reload, tak w razie, w razie czego. Dobra. O, jakiś snajper, a, a, snajper oczywiście, a tutaj ktoś mnie zabił, ale tam też ktoś strzelał. No, staty nie najlepsze, dwa na pięć, dwa zabicia, pięć zginięć, trochę lipka. Ale dobra. Przyjmiemy sobie wrogi punkt, apteczka. Tak w razie czego. Już biegną nasi. Spoczko. Okej. Punkt jest przejęty. No dobra, to lecimy sobie dalej. Na C musimy bronić. No dobra, szczelimy sobie. I znowu troszeczkę ścina. Tak, ogólnie, ogólnie gram... Kurde, ale mi się język plącze. Gram z sanitariuszem, czy medykiem. Ma on właśnie, tak jak widzieliście, granatnik, czego nie było w Battlefieldzie trzecim i tutaj mi się już podoba. E, oczywiście apteczkę normalnie i tą broń, co teraz widzicie, to jest coś e, trochę, no nie wiem, coś, to jest M, nie, to jest jego broń, nie wiem jak się nazywa ta moja. E, to jest jakiś na pewno A K, dwanaście chyba, jak się nie mylę. No w każdym razie y, mamy z, z celownikiem laserowym, więc nie jest źle. trzydzieści jeden naboi, jeden granat. Właśnie jeszcze nie wiem, jak się granaty rzuca, pewnie G. No to na razie nam nie będzie potrzebne. O, na dachu jakiś snajper. Nie. Albo już zginął. Dobra, w każdym razie lecimy sobie dalej. Aj, te lagi walone. Dlatego chyba mm, gry nie będę kupował Battlefield czwartego, ponieważ nie będzie to miało większego sensu, jak mój komp jest za słaby, żeby betę udźwignąć, to raczej kupować nie będę. Dobra, co my tu mamy? U S S dwanaście, to chyba był shotgun, jak dobrze pamiętam. Tak jest, dokładnie. Tu już widzę, że ktoś musiał nieźle pograć, bo już celowniki holograficzne, lasery. To już sobie ktoś raczej pograł. No chyba, że to jest y, od początku dane. W sumie nie patrzałem jeszcze w customization, jak tam można sobie e, zrobić broń. No ale okej, granatnik jednak rządzi. Okej, troszkę bolało. Lean left, nie wiem co to było, w każdym razie strzelamy, strzelamy. No jakieś heady, heady widziałem, ale poznikali. Dobra. Na razie nie widać. Mamy ostatni nabój, trzeba go ładnie wykorzystać. Ching. Oho, fucking. O, na dachu są. Ajajajajaj. Też fajnie po zginięciu, właśnie tak jak teraz jest pokazane, kto nas zabił i gdzie dokładnie był, jest podświetlony. Więc jeżeli tam wciąż będzie kampił, można go później zabić, prawda? Tylko jeszcze trzeba znać mapę, żeby wiedzieć, jak tam się dostać. W tym przypadku na dach. Na razie mapy nie znam. No a co ty? Coś chyba jeszcze niedorobione, jakieś bugi. No, jak widzieliście, był leciutki taki krawężnik, jakby okno. Ale wejść nie można było, ani wskoczyć, nic. Coś się zbugowało. Dobra, przyjmijmy sobie kolejny punkt. Co to było? Co? Aha, no to świetnie. Okej, respimy się po raz kolejny. Lecimy sobie na kolejny punkcik. Tu już kilku naszych jest. Okej, przejmuję, przejęliśmy. Jest w porządeczku.
Dobra, tutaj sami nasi. O, fuck. Znowu gdzieś obrywam. Coś tutaj musi być. O, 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 ale lagi. Okej, już w porządeczku. O, tutaj są. A, dawaj go. Jest. Padł. I teraz... O, co? Okej. W każdym razie mamy chociaż jedno zabicie. Na tyle zginięć to nie jest tak źle. No w sumie jest bardzo źle wręcz. Ale co zrobić? Dobra, skaczemy, skaczemy, a przejmujemy i zginęliśmy wybornie. Nie ma jak takie negasy kampiące z jakimiś betonami, czy co to tam było. <clears throat> Nie wiem też, co znaczy ten napis Last Man in Squad. Ostatni człowiek w składzie, nie wiem. Nie wiem, co to może tutaj znaczyć w kontekście gry. A w każdym razie, dobra. Trochę tutaj oszczeliwuję z granatnika z nadzieją, że może kogoś trafi, ale oczywiście trafili mnie. Kolejny snajper. Wybornie widzę. Okej, ale ogólnie porównując do Battlefielda trzeciego, to faktycznie grafika, no trochę jest na pewno poprawiona. E, jest poprawiona. Graczy na razie dużo nie ma w becie, ale pewnie w czwórce ogólnie będą grać wszyscy. I oczywiście jest większa możliwość e, kustomizowania swojej broni. E, i wiele na pewno różnych nowości, których jeszcze nie odkryłem, ale być może jeszcze odkryję, ponieważ zamierzam nagrać dla was jeszcze kilka, no może nie dużo, jakieś dwa, trzy jeszcze let's play z Battlefielda czwartego, pokazując wam właśnie tak mniej więcej, jak to wszystko wygląda, czy warto grę kupić i czy warto w nią sobie zagrać. Tak jak widzicie, staty jakieś nie są super, trzy na dwanaście, ale co tam, jak na drugi mecz to tam ujdzie jeszcze i to z takimi lagami. Tak więc widzimy się w kolejnym let's playu. No i do usłyszenia.